Witam wszystkich bardzo gorąco w czwartym odcinku w grze Paradise Lost. Z tej strony GM4 i zaczynamy. Zaczynamy od tego miejsca, w którym żeśmy ostatnio sobie zakończyli. Czyli tutaj chwilę temu żeśmy rozmawiali właśnie z pewną postacią. Zatem schodzimy niżej. Tutaj widać chyba bardzo wyraźnie właśnie, tu są jakieś drzwiczki. Dalej widzę i tak nie przejdziemy. Jakąś rakietę widzę, tam drugą. Tam w tle jakieś pociągi, ale tam niestety się nie dostaniemy, przynajmniej teraz. Zatem idziemy dalej. Możemy iść w lewo bądź w prawo. Pójdźmy najpierw w lewo, ale wydaje mi się tutaj, że nigdzie za bardzo nie dojdziemy. Tak, ja nic nie widzę, wy tym bardziej pewnie, więc idziemy tam. Może troszeczkę grę podjaśnię, bo i tak to YouTube potem ściemni i tak, ale mam nadzieję, że chociaż... Gdzie jest gamma, gamma? Jest jasność. Damy sobie na 1.3. No, przyznam, że jest niewiele jaśniej, ale zawsze coś. Nie wiem, czy coś to zmieni w tym widoku końcowym. Zobaczymy.
This place is made of salt. I mean the cave, not the warehouse. I figured I would entertain you with some facts about this place.
No to opowiadaj.
That might have been the only fact I know about this place.
Aha, okej, super, czyli jest wykute z soli.
That's because all the warehouse, so you'll be hearing from me.
Tam coś dalej działa, jakaś maszyna. Mówię, to jest o dziwo zaskakujące, jak po tylu latach to wciąż działa. Jakieś worki z cementem. Dobra, idziemy w takim razie wyżej. Tutaj nie przejdziemy, tu leżą dwie rzeczy. Jakaś kartka, sobie ją oczywiście przeczytamy. Dyrektywa Ministerstwa Uzbrojenia i Produkcji Wojennej dotycząca odzyskania materiałów pozostałych po ewakuacji. Pierwszymi materiałami dostępnymi dla osiedleńców będą metal, drewno lub skóra, które uda się pozyskać z pociągów wykorzystywanych w ramach operacji Untertauchen. Zanurzenie. Dlatego też pociągi te należy całkowicie rozebrać, a materiały, z których są zrobione, odnowić i od razu ponownie wykorzystać. Osiedleńcom przypomina się, że do czasu opuszczenia bunkru powinni wyprodukować broń i zaopatrzenie dla przynajmniej dwóch oddziałów, w stopniu, na jaki pozwolą zapasy i wydajność. Należy podjąć również prace badawczo-rozwojowe w zakresie udoskonalenia konwencjonalnej broni i opracowania nowej w celu zagwarantowania naszego zwycięstwa. Albert Speer, Reichsminister für Beschaffung und Munition. Także oddajemy karteczkę w to samo miejsce.
I kolejna. Tutaj już raczej nic nie zobaczymy. I to wygląda jakiś opis jakiejś postaci. Nie wiem, na ile prawdziwej, na ile takiej postaci, że tak powiem, jakiejś wymyślonej. Być może z jakiejś gry RPG. No, tutaj są jakieś parametry, ale ciężko coś więcej się do tego rozpisać. No mówię, mi to raczej wygląda jak no właśnie z jakiejś gry. Zresztą obok są kostki, zobaczcie. Więc to wygląda jak właśnie jakiś tam karta postaci. O, tak chyba się nazywało w takich grach RPG mówionych czy opowiadanych. Co my tu mamy? Możemy popatrzeć sobie na kolejne rakietki.
What do you think they keep in those containers? Nothing very useful if they are still unopened. Unless they never got a chance to open them. Maybe they didn't know how? No. That couldn't be.
No to tak mi się wydaje, że mało prawdopodobne, żeby tego nie mieli otworzyć. Ja raczej bym ustawiał, że tam się coś, no pewnie jakieś części do tych rakiet. Ale może się uda otworzyć, którą zobaczymy. Skoro o tym mowa była, to raczej na to obstawiam. Zobaczmy sobie, czy teraz trochę ma więcej siły nasza postać.
It doesn't look like you're getting out of there so easy.
Nie tak łatwo widzę. To możemy chyba zejść na dół. Tak, a możemy wejść z powrotem? Możemy. Co tutaj jest ciekawego? Jakieś skrzynka, jakieś butelki z czymś. O, jest jakieś radio. Teraz sobie użyjemy.
I can't get through.
I can see that. I have an idea, but I need your help.
What should I do?
Do you see that crane? I think I can control it from here. But first we have to release it from that thing. Can you do something about that?
I can try.
Dobra, jakiś dźwig. Rozumiem, że chodzi chyba tutaj o ten gdzieś ten łańcuch.
That lever, you need to pull it.
Dobra, gdzie jest tamta dźwignia? Chodzi o tą dźwignię? Nie, to jest... Tutaj nie ma żadnej dźwigni. Dobra, włazimy z powrotem na górę. Może będzie wyżej jakaś dźwignia. To sobie zobaczymy tutaj, co jest. Tutaj jakaś chyba beczka, która tak chce wypaść usilnie. Się trzyma jeszcze jakoś. Tutaj coś jest, niestety tam nie podskoczę jakieś skrzydła, aby być może części właśnie tutaj do tych stateczników, do tej rakiety.
Dobra, gdzie jest ta dźwignia? Są skrzynki, ogromne skrzynie wręcz. Czy tutaj gdzieś się uda wejść, wcisnąć się pomiędzy? Tutaj nie, tutaj też nie. W takim razie musimy odszukać tą dźwignię. Czy ona musi być tam gdzieś na dole w takim razie? Jeszcze tutaj zobaczmy. Nie ma, czyli ona będzie gdzieś tutaj w takim razie, ta dźwignia, wydaje się. Ewentualnie jeszcze raz tam to duża. Sobie tam szybko podbiegnę i zobaczymy, czy da radę ją ruszyć w jakikolwiek sposób. Nawet nie mogę teraz. Dobra, w takim razie jeszcze raz idziemy na dół zobaczyć. Może coś tutaj po prostu pominąłem. A jest tam dźwignia, okej. Tylko było w takim miejscu, że gdzieś jej nie spostrzegłem od razu.
Got it!
No i co teraz? Opuściłem to i tak naprawdę nam to za wiele nie dało.
What are you planning to do with that rocket?
Be quiet, I need to focus.
Oops. Watch out! It might blow up.
It won't blow up!
Don't!
Are you alright?
Tak, najpierw się pyta, a potem... <laughs>
You could have warned me what you were planning to do.
I was afraid you might say no.
So you risk my life?
Hey, I got you out of there, didn't I? Anyway, I don't see any cameras in there. So I'll meet you on the other side.
Ciekawe jestem, kto to jest ta osoba tajemnicza. Ale przyjemnie z kimś nawet tutaj porozmawiać, bo tak czuć taką atmosferę. A tędy chyba nie wyjdziemy, musimy z drugiej strony. Tak w samotności tutaj przeszukiwać cały czas, no tak trochę brakuje takiego kontaktu z innymi osobami. Dobra, zatem idziemy tutaj. Wow. Tu jest ten pociąg. Tu jest ta platforma, którą było widać właśnie z tamtego miejsca. No tyle jakieś rzeczy. Widzę, tam jest chyba zwrotnica kolejowa.
Kolejne skrzynie. Jakiś karabin chyba. Amunicja, granaty, proszę bardzo. Różnego typu. Dobra. Jak rozumiem, teraz się obróci. Tak, właśnie tak, tego się spodziewałem. Chyba jeszcze raz musimy wcisnąć. Ale chyba się zepsuło. Dobra, starczy, bo chyba się nie da bardziej obrócić. Teraz jak tam dojść? Wydaje się, że tędy nie przejdziemy, więc musimy się cofnąć i tam zobaczymy. Chyba że może na drugi przycisk jakoś, ale no tutaj też się wydaje, że raczej nie przejdziemy. No, dokładnie. Chyba że tędy jakoś się może uda. No nie, on niestety nie umie się tędy przycisnąć. Sobie wróćmy może z powrotem. Może trzeba drugi przycisk spróbować wcisnąć. Przydałoby się tutaj troszeczkę szybciej poruszać. A jakoś wybrać inny przycisk? Nie mogę chyba. Tylko jest jeden przycisk do wyboru. No zobaczcie, się nic nie dzieje. Wcisnąłem go już tyle razy. I się totalnie nic nie dzieje. A, mogę, tylko trzeba myszką puścić, dobra. Okej, teraz załapało. Jeszcze raz chyba przycisk, jeszcze raz. O, i teraz wejdziemy w takim razie. Dobra. Było to troszeczkę nieintuicyjne, ale się już udało załapać. Będę wiedział na przyszłość. Także włazimy na wagon. O, to jest właśnie chyba tutaj ten, który już był rozebrany. Kolejna broń. Tutaj widzę, że już dosyć mocno zdegradowany jeden z boków tego pociągu. Kolejna broń maszynowa. Jakieś puszka z nabojami. Palety. Tym idziemy dalej. Co my tu mamy? Widzę, że już nie mogę się wrócić nawet. Nie szkodzi. Ciekawy jestem, jakby ta droga wyglądała, gdybyśmy poszli w tamtym miejscu w inny sposób. W sensie tam, mówię jeszcze o drugim odcinku, gdzie było takie wejście właśnie do tego miejsca, gdzie były kasy biletowe, żeby tam wejść po prostu nie w tym miejscu, tylko tam dalej. Ciekawy jestem. No dobra, zaraz tam wejdziemy, są jakieś schody, widzę, ale to wszystko bardzo mocno już tam zniszczone jest.
Dobra, chodźmy tam. Naprawdę, gra jest taka dosyć niepozorna, za bardzo się nie da w nie strzelać. No jeśli chodzi o trudność, to ona nie jest trudna, po prostu trzeba iść od punktu A do B. Natomiast tutaj nasze wybory mają potem wpływ na zakończenie. Ale się gra w nią bardzo, bardzo przyjemnie, mimo że jest właśnie no, taka dosyć wolna, bym tak to nazwał. Można się bardzo fajnie jakby zagłębić tutaj w tą całą historię. Orzełek. Tu jest masakrycznie ciemno, więc to nawet nie idziemy. Idziemy teraz tutaj. Tutaj widzę mocno zniszczone jakąś ścianę. Dobra, widzę, że trzeba iść na górę. No to chyćmy się może tę rurki i idziemy. Szybciej niestety już nie wejdę, to jest maksymalna prędkość. Możemy iść albo wyżej, albo dalej. A tutaj raczej jest tylko taki jakby mini balkon. Więc idziemy wyżej. Tu jest jakieś... Coś tu leży. Wygląda jak na jakieś urządzenie do odtwarzania dźwięku.
The lieutenant's dead.
Who's second in command?
Also dead. There's only a handful of us left alive, while plenty of Germans are still scattered all over the place.
We'll get them.
I know we will. I just know that there's a more efficient way of doing it.
Efficient? You're starting to sound like that.
I sound like a scientist who doesn't want unnecessary bloodshed.
So, what are you suggesting as a scientist?
I'm suggesting we turn on that computer and use it against them like we did before.
No! Out of the question.
Think about it. It can scan the area and find all of them for us.
I said no. We will no longer use their technology. You disconnected it yourself. You know what it requires to operate. How are we different from them if we can live with those consequences?
It is too late to help them anyway, and without it, it will take us weeks to find the Nazis.
Let it take months. Do not bring this up again. That's an order.
Must I remind you I'm the reason we found this place? Who are you to order anything?
I'm first in command now.
I to widzę jakiś rozdźwięk między dwojgiem ludźmi. Chcieli użyć właśnie jakiejś maszyny do znalezienia nazistów.
Czyli tam ta tajemnicza postać to jest być może właśnie jakaś maszyna? Kto wie? Tutaj nic nie ma, ale idziemy dalej. Nagle muzyka ucichła. Kolejna amunicja. Książki. Całkiem sporo. Zanim się tam udamy, to jeszcze tutaj sobie poszperamy w tym pomieszczeniu. Tutaj widać, że tutaj rzeczywiście troszeczkę się działo, bo tutaj raczej jest troszeczkę rzeczy porozwalanych.
What happened here?
Oho, kolejna taśma.
Pull yourself together. Pull yourself together. No, I can't do it. Fuck. No one ever shot at me before. Few ounces of lead. A few thousand feet per second. I won't even notice. I won't even notice. A man shoots. The Lord carries the bullet. Let it be.
Okej, czyli tutaj widzę, ktoś strzelał. Stąd pewnie tutaj widać na suficie ślady po pociskach.
Hello? Where are you? This is the right room, isn't it?
No właśnie, tutaj wygląda jakiś komputer, być może chodzi o ten właśnie sprzęt. A sobie tam do niego podejdziemy. Najpierw oczywiście mapa Krakowa. Tak wyglądało na tej mapie. Obstawiam, że to są jakieś lata 50. A tutaj? Albo nawet jeszcze wcześniej. Nawet lata 40. może. Dobra, w takim razie idziemy. Tam jest winda. Okej, jestem. Miałem chwilę temu telefon. Także tutaj mamy jakieś, widzę, klawiaturę chyba, ale jest tylko, widzę, klawiatura numeryczna i strzałki. No to ciekawe. Jeszcze jakieś kółko, X, I i dół. Jakaś taka dziwna klawiatura, jakiś taki otwór. No dobra, użyjmy tego, zobaczmy, co tu będzie.
Hey, where are you?
What do you mean? I'm still here waiting for you.
I'm in the room you told me to go to.
What? That's impossible.
You must be in a different room then.
Oh, sorry, I didn't know. I didn't mean to send you on a wild goose chase.
That's okay. We all make mistakes.
You're kind. I really thought it was here. It really means a lot that you trusted me. I'm sorry I disappointed you. The truth is, I don't know what's happening to me. I've been locked in here for I don't know how long, and I'm getting really scared.
No, tak mi się wydaje, że to będzie komputer.
I guess what I'm trying to say is that you are my only hope.
Hope isn't going to help me find a way.
You're right.
What are you doing?
Just give me a second. Yes, I got it. It says here you're in a control room, right? So you're probably talking through an EVE console.
I guess.
That machine has control over the entire area. We should be able to get access to the maps, doors, shafts, everything.
But the screen says it needs a memory tube.
Huh. I wonder what that's for. See if you can find one lying around. I'm looking it up right now. It says here that the memory tubes have something to do with the oversight system for the whole bunker. They recorded events back when the system was still working.
Okej, czy mam jakąś tubę znaleźć? Powinna jakaś leżeć na ziemi. Tak powiedziała tam ta tajemnicza osoba. Kawiarka. Zaraz sobie odszukamy jakąś. Tam jest winda, a tutaj żeśmy szli, to nic nie było, ale jest dużo szuflad. Sobie otwórzmy może wszystkie. Na razie nic, nie ma nic, co mogę podnieść. O, jest tuba, widzę. Sobie zobaczmy jeszcze tutaj. I też nie. Dobra, zabieramy w takim razie tubę. Więc tak się prezentuje tuba. No, bierzemy ze sobą. I idziemy w takim razie do komputera. To jest slot na kartę pamięci.
O proszę, tryb militarny. Muszę tutaj wybrać sobie, widzę, trasę A bądź trasę B. Ta jest krótsza. O, wykryto strzał. Wykryto broń, otwórz kanał audio.
I told you, not in front of her.
He reached for his gun. What was I supposed to do?
Okay, let's see what we can do about this machine.
Hurry.
Dominika Wasiewicz.
It knows we're breaking in. Sometimes it takes a moment. Let me try that again.
Didn't you say you've done this before?
I have.
Jeszcze próbują się włamać, ale jak na razie im nie wychodzi. Znaczy rozumiem, to jest otworzenie tego z przyszłości. O, teraz się udało.
Should have done that in the first place.
The encryption codes. It seems they are the same ones I helped crack years ago.
How do we help those people upstairs?
Just give me a
No, ale to jak rozumiem, była jakaś próba wyprowadzenia ludzi z tego bunkra.
This is incredible.
What?
This machine, the things it can do. A day-night cycle, agriculture systems, air filtration.
Don't get used to those. We shut this thing down as soon as we help our people. So, focus.
Right. It's an all-out war up there.
We need to do something.
The protocol won't let me.
Then change the fucking protocol!
We could do that.
Tutaj widzę, próbują dalej jakieś obejść systemy, ale jak na razie ciężko im to idzie.
Changing it this time. It worked.
Udało się.
That's exactly what we need. Keep it up.
I'm not doing anything. It's the machine. Look.
What's it doing?
It's deciding on an outcome.
But what?
But there's no good option.
Dywersja zamknąć wentylację doprowadzi do przegrzania pieca, wskaźnik zabitych 35%, szansa na powodzenie 90%, czyli uszkodzenie pieca może znacząco zakłócić produkcję amunicji. Ofensywna skierować wszystkie oddziały do kuźni, wskaźnik zabitych 81%, szansa na powodzenie 90%. To ta wydaje się lepsza, będzie mniejsza szansa na zabicie.
It's done.
Rozmówca zidentyfikowany Lucjan Kolenda.
How long is it going to take before...
That was pretty horrific.
Yeah. It's like the bunker was trying to defend itself.
By any means necessary. I guess that's all war really is in the end. People killing each other in desperation. Did it end?
Did what end?
The war. Did the war end?
I think so. I don't really know.
Yeah, no one tells me anything either. So, what was it like where you came from?
There's no one out there. Everything is dead.
That's sad to hear.
So, what do we do now?
Now, I have access to the control system in this area, and I can let you out of this room. I'll study the map and try to find the central control room. Go straight through the forge. There should be a passage down there.
Okej, w takim razie ruszamy dalej, ale wszystko to zobaczymy już w odcinku następnym. Teraz się z wami żegnam, także dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.